I got the high style to make you smile when I'm a mile above the ground.
Hej kochani!
Hi YouTubers.
Zaprosiłam dzisiaj Darka, jestem u niego. A to dlatego, że ktoś z Was, ale nie pamiętam kto, ale bardzo dziękuję tej osobie, dała pomysł, żeby zrobić Boyfriend robi mój haul, czyli Boyfriend does my haul video.
Boyfriend does my haul.
Dzisiaj robimy taki film i Darek pokaże Wam kilka rzeczy, które tutaj nabyłam i no to jest bardzo śmieszne, które...
To jest śmieszne. Coś, coś nowego.
Coś nowego, ale lubisz haule w ogóle? Oglądasz haule nasze? Zakupowo?
Ja tak, ja oglądam haule.
Nic nie ogląda.
Jeszcze nic nie widziałem.
No więc teraz jestem ciekawa, co skomentujesz i czy w ogóle te rzeczy Ci się spodobają.
No to nie dla mnie ogółem, więc...
Ale wiesz, czy spodobają Ci się w sensie, czy w ogóle będą ładne i stwierdzisz, o fajnie, że to kupiłaś, bo będzie fajnie wyglądać.
O, piękne.
Jesteś ciekawy, czy kupiłam buty?
Na pewno butów nie kupiła.
<laughs> Dlaczego? Pokażę Ci to, co dzisiaj kupiłam, ale Ciebie tam nie było na zakupach. I tutaj są dwie rzeczy. Jedna dla mnie, druga dla mojej mamy. Jestem ciekawa, co powiesz. No, ale zresztą zrób sobie swój haul, no ja tutaj jestem tylko e, komentatorem.
<laughs> Za sukienkę. Wiem, bo moja mama też ma podobną.
No a to po co ja kupiłam?
E, bo kupiła ją, bo jutro jest, w sensie na Dzień Matki, tak?
W Polsce, no.
W Polsce na Dzień Matki.
To jest śmieszne, jak ty to pokazujesz.
<laughs>
Nie wiem, co powiesz na ten temat.
Czekaj, przymierzymy, czy dobrze wygląda.
Dobra.
E, fajna, tak widać, że troszkę powyżej trzydziestu lat. <laughs> Widać, Karolina by się w to na bank nie ubrała, to ja wiem.
Nieprawda, założyłabym to. Ale w ogóle zobacz, nie wiem, wiesz, wiesz co się robi w haulach, trzeba cenę powiedzieć i tak dalej, jakiś sklep.
Dobra. Trzeba powiedzieć cenę, e, jaki sklep, jak się, jak się czyta?
No nie wiem, to twój haul.
Pieces, Pieces. To jest ze sklepu Pieces.
Cena?
trzydzieści pięć euro. A polskie jest tutaj? Nie ma polskiego.
Nie, bo w Polsce nie ma tego sklepu.
Nie ma sklepu Pieces w Polsce, ale to jest trzydzieści pięć euro za sukienkę. Sukienkę.
Tak, <laughs> nie spódniczkę. Dobrze, znasz się.
Okej, fajnie.
Co, myślisz, że mama się, mama się ucieszy?
Mam nadzieję, że mama się na bank ucieszy, ale mam nadzieję, że Karolina już z tego czegoś nie kupi.
Ela będzie zadowolona? <laughs> Czy ci się nie podoba? Daj.
Czy nie powiedziałem, że się podoba. No mamie będzie fajnie wyglądać. A to też dostałeś z Pieces?
Tak, to dostałam jako gratis, ale możesz, możesz sobie zajrzeć.
Ale...
Jesteś ciekawy, co tam jest, nie?
Ja wiem, bo mama też to dostała.
A, jest, nie ma, nie ma tej...
Ale ty masz fajne pierścionek. Nie wiem, czy dobrze widzicie.
Nie, tam on jest malutki w ogóle, średnio mi się podoba.
Dlaczego się źle? Prezenty gratisowe zawsze są fajne. Bezinteresowne rzeczy są zawsze fajne.
Dobra, pokażę, co kupiłam.
Nie wiem, co to jest. Aha, to jest fajne. To są takie e, spodenki, tak? Spodenki.
Nie spódniczka, no.
Spódniczka. Super, to mi się podoba. To jest też ze sklepu Pieces i za dwadzieścia sześć euro takie.
Ale ty pokazujesz teraz tyłek, a pokaż przód.
A, przód. No nie robi to różnicy.
Nie, no robi.
Przód czy tył.
Robi.
No jaką?
No co?
Że...
Tu jest jakiś bardziej wyfalwakowane.
Dobra, no i to jest dla mnie. Myślisz, że fajne?
Tak, super, to mi się podoba. Przynajmniej coś dobrego sobie w primarku kupiłem.
Jest zaakceptowane, super.
Challenge accepted.
Dobra, to dostałam od Gabi. Coś możesz pokazać?
To jest Kruidvat. A, to jest fajna świeczka.
No mów coś o niej, to twój haul.
E, świeczka. Pachnie jak... E, wow, jakby pranie świeże, wyprane ręczniki. Tu są ręczniki wyprane, ale fajnie pachnie.
<laughs> Podoba się?
<laughs> Jakbyś, jakbyś pranie robiła co chwilę.
No, dlatego właśnie...
To jak przychodzi ktoś do ciebie do domu i wiesz, otwierasz pralkę.
<laughs> No właśnie.
<laughs> Wiesz, robisz pranie?
O jak, o jak świeżo, jak posprzątane.
<laughs> No jak świeże, jak posprzątałem, no wiesz, dopiero zrobiłam pranie, nie? To wiesz, to cała góra prania, wiesz, dopiero pralkę wstawiłem, nie?
Powiem cenę, bo tu nie jest napisane. Świeczka kosztowała... E, o, oj, bardzo.
Ile dużo?
trzy, cztery euro.
cztery euro?
No.
To takie coś?
No, to jest dużo czy nie?
Dużo.
Co? Wiesz, wiesz, ile kosztuje świeca z Bath and Body Works?
Dużo. Nie interesuje mnie, ale to jest dużo na holenderskie. Bo to na przykład to jest zwykły, normalny sklep, to nie jest jakiś tam bardziej super special edition for pina colada, tylko to jest po prostu zwykła świeczka.
Okej, dobra, ale to nie jest dużo, to jest szesnaście złotych.
No to holenderskie to jest dobrze.
Dobra, nieważne, whatever.
Ja mogę się taką kupić za euro.
E, dobra, coś dalej, proszę.
Sklep New Look. To jest dla ciebie?
No jak sądzisz?
Ojej, a to jest fajne. A to się, to tak niby tak się masz to wcisnąć?
<laughs> Nie, to zdejmę.
<laughs> Dobra, dobra.
W ogóle to mi się nie podoba.
To niby macie ten, zwężać.
Ja to wywalam. Nie, to wywalam, bo to mi się w ogóle nie podoba, ten pasek.
No to jest taki trochę tani pasek wygląda.
Ale to jest super. No właśnie dlatego go wywalam, bo wygląda totalnie tandetnie. <laughs> Dobra, pokazuję sukienkę.
Sukienka. Znowu jak to taki wiesz.
Pokaż tył, bo jest ciekawy.
To tył taki sam jak przód.
Nieprawda.
Tak, taki pasek ma. To niby to przedzierać odchudza. <laughs> Czy coś, nie wiem, o co chodzi w tym.
Co?
Nie wiem, czy robi różnicę to zawsze jak taki pasek jest szkoły.
No a jak ja noszę? Zawsze tak noszę.
No tak, ale to zrobi różnicę? Jak niby większa się wydaje wtedy, tak?
Mhm.
Czy jak?
Że co? Że jak nie mam odcięcia w pasie?
No.
Jak jest pas podkreślony, to jest się chudszy. A zobacz, ile to kosztowało!
No. A, bo to jest, trzeba, zapomniałem, to jest sklep New Look. A, to jest cena. A, cena? trzydzieści euro. Dużo czy mało?
Opłaca się czy nie?
Ocencie sami. Jak się ma pieniądze, to się wydaje, jak się nie ma, to się nie wydaje.
To jest kolejna rzecz ze sklepu Open trzydzieści dwa. Bardzo fajny sklep, spodobał mi się.
Open trzydzieści
Jak się mówi po holendersku na trzydzieści dwa?
dwa. trzydzieści. Open trzydzieści dwa. To jest znowu jakaś y, sukienka.
Worek.
<laughs> To jest worek.
<laughs> Dresowy worek.
To jest dresowy worek.
No i co ty na to?
Tym poszedłem na imprezę. No takie okej.
Nie podoba ci się.
siedem na dziesięć.
To mi się tak spodobało.
Miałem chyba słoneczne okulary.
To, ale to nawet nie było tanie, bo to kosztowało też trzydzieści chyba pięć euro.
To dużo.
To ten Open ma różne firmy, ale też męskie, musisz tam zajrzeć. Mhm.
Jak będą takie worki, to ja raczej nie wybiorę nic.
Nie, tam różne są rzeczy. I fajne paski były. No i co, ale to by się to nie podoba? Facetom się nie podobają takie wory na dziewczynach? Bo dziewczyny lubią takie rzeczy. Moje wszystkie koleżanki w ogóle szaleją na punkcie takich właśnie dresowych, luźnych rzeczy. To jest króciutkie w ogóle, sobie w to, do trampeczek to założę i będzie super wyglądać.
Okej.
Nie podoba ci się. I uwaga, najważniejsze z tego wszystkiego, prawie najważniejsze.
Najmniej rzeczy jak normalnie.
Tak.
Primark.
Ale to kupiłam, jak byłam w Eindhoven e, i byłam sama, bo w końcu miałam trochę czasu wolnego. Ale miałam z sobą walizę, więc nie mogłam za dużo zabrać.
Pewnie kupiła ręczniki.
Dobra, zobacz, co kupiłam, bo jeszcze nie widziałeś, nie?
Ciekawe, czy kupiła ręczniki. Kocyk.
Kocyk.
Kocyk, się mówi, wycie mata?
Mata. Mata.
Wycieraczka do łazienki. <laughs> Mata.
No.
I cena? Fajny kolor.
Za pięć była, a to niby jest osiem, ale była przecena na pięć euro.
No to super.
To dużo tanio.
To jest, no tanio. To chyba nie musimy oceniać. E, to jest jakiś taki...
Dlaczego?
Jak to się wiąże, kurde, jakiś ten, supły. I ten.
siedem euro za komplet.
E, to tanio.
Tak? Ale pokaż to całe.
No przecież chyba najpierw przekładam.
Może kogoś in... No co, może kogoś będą interesowały kostiumy w Primarku, bo to jest kostium kąpielowy.
Kostium.
Fajny kolor, czy nie?
Super kolor.
Ja to mam zamiar nosić bez tych wszystkich sznurków. Ja będę nosić tylko tak, żeby się móc opalać w tym. Co?
Ciekawe, czy to nie spodnie.
To nie dla mnie, to dla Pauliny, ale...
Paulina, ha! Paulina! Pozdrawiam Paulinę. Tu są te, jak się nazywa po polsku?
Kotwice.
Kotwice.
Ona lubi marynarskie ten... Motto.
pięć euro za samy ten?
Mhm.
To drogo. Drogi prezent do Pauliny, mam nadzieję, że Paulina źle płacę.
<laughs> Paulina, doceń ten drogi prezent. Nie, no to nie jest drogo.
Musisz być wdzięczna.
dwadzieścia złotych za majtki, takie do...
To kropeczki.
A tu jest komplet też dla Pauliny, żeby miała do tego, sobie zmieniała.
Tak, kropeczki.
Zobaczcie, jak to ładnie wygląda.
Paulina, drogie prezenty widzę, że tu kupują. No, no, no. Za pięć euro, no.
Komplet.
Znowu komplet, to tanie.
Ale fajne, czy... Poczekaj, czekaj, czekaj. Lubisz takie bikini?
Tak, kropeczki. Jak to się mówią, że dziewczyny jak chodzą w kropeczkach, to mają...
Ładne?
Y, nie wiem, jakieś tam te?
Co? Znowu coś wymyślisz.
Jakieś takie powiedzenie było, nie wiem.
Nie powiedz, bo ty znowu coś fajnego wymyślisz. Fajne czy nie?
Fajne, fajne, to...
Paulina będzie fajnie w tym wyglądać na plaży.
Jezus, koronki same jest. No, no, no. Same staniki, Karolina, nie wiem, staniki?
Ja zawsze kupuję staniki i takie rzeczy w Primarku, są fajne.
Staniki za mało?
Za dziesięć euro dwa.
A, no to ten koronki, to fajne, to mi się podoba. Ho, ho. No, wiedziałem, że kupię ręczniki. <laughs> Bo Karolina po prostu nie wie, nie znajdzie gdzie jakiego, nie znajdzie dobrego sklepu w Polsce z białymi ręcznikami.
Tylko...
To gdzie ona musi przyjść? Po prostu na holenderską plażę. Trzymaj tu dla ciebie.
Dziękuję.
Ultra Soft Bath, dziewięć euro za jeden. To mało.
Nie wiem, ale one są fajne, bardzo lubię. I to są Luxury Ultra Soft Cotton Bath Towel.
Super amazing, incredible.
Dobra.
Okay.
Ale czy nie, nie jestem nienormalna, że przywożę sobie z zagranicy ręczniki?
Coś się tutaj nie zgadza. Dlaczego nie powinnaś kupować takich ręczników w Polsce? Czy to nie byłoby tańsze? Ale macie Primarka?
I że specjalnie za granicę nie mamy Primarka. To dlatego.
A, nie macie w Polsce Primarka.
Dlatego przyjeżdżam po matę i po ręczniki i po staniki.
Okej.
Ostatnia rzecz to jest od e, Ewy, dostałam od jak Ewy, którą pozdrawiamy.
Pozdrawiam Ewcie.
Byliśmy u niej e, na kawce.
I to jest e, kos kosmetyki, chemia ze sklepu Rituals.
Mhm. <laughs>
To jest jeden z najlepszych sklepów w Holandii. Co do kosmetyków, jak się tutaj dobrze przyjrzycie, po, po skosie tu widać, tu widać Buddę. Nie wiem, czy zauważyłaś?
O, faktycznie nie widziałam tego wcześniej.
A.
A znasz tą firmę?
Tak, to jest zdecydowanie, tam wiele razy tam kupowałem różne prezenty i świetnie paczuszki robiłem. Tu masz, e, jak widzicie, u, żebym się tu nie walnął tym.
No.
Fajnie to jest zapakowane. E, tu masz shower gel, to jest pewnie sprayu. Good looking scrub, body scrubbing with orange sugar. Niestety nie znamy ceny, bo w prezentach nie jest cena zamieszczona, ale jak chcecie znaleźć cenę, to wystarczy wejść na stronę w internecie. Olej. Bardzo ładnie to wygląda, po prostu to można takie coś, że można postawić po prostu sobie na ten i nie rozprasza, ani pasuje do całości wszystkich rzeczy, taki ma neutralny, neutralny wygląd.
Tak.
A to jest ten spray.
No nie wyciągaj tego, bo nie chcę, żeby ten...
Nie. Dlatego mi się
Ale masz rację, to postawi się w łazience, to będzie bardzo ładnie wyglądać. Jeżeli wam się podobało i chcecie oglądać więcej Boyfriend Does My Haul Video, dajcie kciuki w górę.
Dajcie łapkę w górę. Tak, zdecydowanie.
Podobało mi się, bo byłam ciekawa, czy te rzeczy, które kupiłam lub dostałam, czy ci się spodobają, wiesz, w ogóle jako facetowi, czy się spodobają.
Mi się tam podobają większość jak twój styl, więc to jest spoko.
No jak ci się coś nie podoba, to mówisz.
No, dokładnie, mówię to od razu. Następnym razem może zrobimy coś jak ja, jak się ubieram, bo Karolina zawsze mówi, ja jeszcze zrobię jakiś filmik, jak ty się ubierasz, jak pokazujesz.
No.
To nie jest bardzo w moim stylu, żeby to pokazać na moim kanale, ale może jak coś będzie fajnego, to zrobimy to wspólnie razem u Karoliny.
No. Outfit of the day?
Tak, dokładnie.
Może. O, koniecznie odwiedźcie kanał Darka, e, Gigi Show T V, link jest na dole i zasubskrybujcie, bo warto.
Jak wam się podoba, to zasubskrybujcie, to jest ważne.
Zasubskrybujcie i tak. E, I ja tam częściej się ostatnio pojawiam.
Tak, <laughs> niektórym się podoba, niektórym nie, ale nic na to nie nic na to nie poradzimy, bo jak wiecie, jesteśmy razem, więc co?
No trudno.
No trudno.
No trudno już, teraz nic się nie poradzi, no.
Tak już bywa, to jest chyba coś normalnego, że będziecie widać, będziecie teraz widzieć nas częściej razem.
Ale w ogóle niedługo będziecie nas widzieć jeszcze częściej, ale szczegóły wkrótce.
Dokładnie.
Okej, to już wszystko, do zobaczenia niedługo.
Pa, pa, cześć!
Pa! Ua!